Czy są jakieś konkretne ćwiczenia, które pozwolą Ci pozbyć się tłuszczu z brzucha? Odpowiedź na to pytanie brzmi nie, bo robienie setek brzuszków nie spowoduje selektywnego spalania tłuszczu z brzucha i to samo tyczy się kręcenia hula hopem, unoszenia nóg, wciągania pępka i tak dalej. Dlatego w tym wideo opowiem Ci, jak zwiększyć ilość spalanego tłuszczu z brzucha, a jak dotrwasz do końca, to zdradzę Ci, jak spalać tłuszcz miejscowo. Gotowa? No to zaczynamy. Wszystkie ćwiczenia zachwalane w sieci zbudują i wzmocnią Twoje mięśnie brzucha, które znajdują się pod tłuszczem. Ale nie spalą w jakiś magiczny sposób tłuszczu, który je pokrywa. I tak e, naukowcy z Illinois odkryli to samo, gdy przyjrzeli się, jak trening mięśni brzucha wpływa na ilość tłuszczu przechowywanego w brzuchu. A, a mianowicie wzięli grupę dwudziestu czterech uczestników, przypisali ich do jednej z dwóch grup. Pierwsza grupa nie robiła nic, podczas gdy druga grupa wykonywała siedem ćwiczeń po dwie serie razy dziesięć powtórzeń, pięć dni w tygodniu przez sześć tygodni. I jak zauważyli uczeni, w sumie cztery tysiące dwieście powtórzeń różnych ćwiczeń brzucha w ciągu sześciu tygodni nie miało znaczącego wpływu na ilość tłuszczu zgromadzonego wokół żołądka. Dlatego jeśli ciągle myślisz, że robienie wielu brzuszków pomoże Ci pozbyć się tłuszczu trzewnego, to tak naprawdę się mylisz. Jednak e, trzeba tu nadmienić, iż podnoszenie ciężarów podnosi coś, co nazywa się utlenieniem tłuszczu po wysiłku, czyli po prostu zwiększa ilość spalanego tłuszczu po wysiłku, a ten wzrost e, utlenienia następuje szybko i może trwać przez pewien czas. A w rzeczywistości w kilku badaniach wykazano, że pojedynczy trening zwiększa zarówno wydatek energetyczny, jak i utlenianie tłuszczu przez co najmniej dwadzieścia cztery godziny, a czasem nawet dłużej. Co więcej, część tłuszczu spalonego w okresie potreningowym zostaje usunięta właśnie prosto z okolic brzucha. Co więcej, w jednym badaniu naukowcy z East Carolina University przebadali grupę ośmiu mężczyzn trenujących z ciężarami przez czterdzieści pięć minut. I w ramach tego badania każdy mężczyzna miał w brzuchu sondę do mikrodializy, co pozwoliło naukowcom zmierzyć ilość tłuszczu uwolnionego z komórek tłuszczowych przed, w trakcie i po treningu. No i oto co zauważyli. Tempo metabolizmu było o ponad dziesięć procent wyższe po treningu z ciężarami w porównaniu z tym samym punktem czasowym w dniu kontrolnym. Co więcej, tempo spalania tłuszczu również zostało podwojone po ćwiczeniach oporowych.
No ale to nie wszystko, bo ilość tłuszczu uwalnianego z komórek tłuszczowych w żołądku była o około osiemdziesiąt procent wyższa, zarówno podczas treningu, jak i bezpośrednio po nim. Krótko mówiąc, podnoszenie ciężarów spala tłuszcz, a część tego tłuszczu pochodzi z okolic brzucha. Zatem, jak widać, trening siłowy bezpośrednio przyczynia się do deficytu kalorii niezbędnego do utraty tkanki tłuszczowej z brzucha. A jeśli wykonujesz ćwiczenia, które ćwiczą duże grupy mięśniowe i podnosisz duże ciężary, to ten wkład będzie jeszcze większy. I chociaż bieganie na bieżni czy jazda na rowerze stacjonarnym nie jest jednym sposobem na spalanie kalorii i niekoniecznie jest też najlepszym sposobem na utratę tłuszczu. Rozumiesz? A, I aby pozbyć się tłuszczu trzewnego, nie musisz ograniczać cukru, tłuszczów trans, tłuszczów nasyconych, alkoholu, węglowodanów, <laughs> ani czegokolwiek innego, co internetowi specjaliści od spraw żywności uważają, że jest dla ciebie złe. Nie musisz też wykonywać niekończących się godzin ćwiczeń aerobowych i jak wyjaśnię za chwilę, w ogóle nie musisz robić żadnego cardio. Jedyne, czego potrzebujesz, aby stracić trzewny tłuszcz, to deficyt kalorii. Jak więc stworzyć deficyt energetyczny wymagany do utraty tłuszczu trzewnego? Masz kilka opcji. Po pierwsze, możesz skupić się na energii zjadanej i przejść na dietę hipokaloryczną. Lub możesz wykonywać ćwiczenia aerobowe, na przykład biegać lub jeździć na rowerze, czyli po prostu ogólnie zwiększyć poziom aktywności. Lub możesz także podnosić ciężary, co również zwiększy Twój wydatek energetyczny, ale pomoże Ci zbudować mięśnie, co będzie miało znaczący wpływ na Twój metabolizm i wygląd. No i oczywiście możesz też użyć kombinacji wszystkich trzech metod, o których wspomniałem przed chwilą. A która opcja według mnie działa najlepiej? To zależy, bo wszystko będzie działało w takim czy innym stopniu, jednakże podejście, które działa najlepiej, to takie, którego możesz trzymać się długoterminowo. I chociaż w internecie jako jedną z najskuteczniejszych strategii spalania tłuszczu z brzucha wymienia się brzuszki, to jak udowodniłem w tym wideo, ta cudowna recepta ma niewiele wspólnego z rzeczywistością. I powiem szczerze, że mało e, która z moich podopiecznych skupia się na nich jakoś namiętnie, a pomimo tego na koniec naszej współpracy ma płaski brzuch. Przyznam szczerze, że wiele lat byłem przekonany, że nie można schudnąć z jednej części ciała, bo jest to fizjologicznie niemożliwe. Do czasu, aż pojawiły się nowe badania, o których opowiadam właśnie W tym wideo. Dlatego jeśli chcesz poznać trzy nowe wskazówki, które pomogą Ci pozbyć się tkanki tłuszczowej z brzucha lub z jakiejś innej wybranej części ciała, to zapraszam do oglądania tego wideo. Oglądaj!